Sleep KO przedstawia nowy produkt, który zrewolucjonizuje walki Pokemonów. Przedstawiamy DNA Splicer. Ten rewolucyjny nowy przedmiot wyciąga DNA z dwóch Pokemonów i kombinuje je, by stworzyć całkiem nowe gatunki. Wybierz jakiekolwiek dwa Pokemony, użyj DNA Splicerów i patrz, jak się dzieje magia. Wow. Aha, ha, ha, śmieszny jesteś, Arszo. Naprawdę, bardzo, ha. Fuzje Pokemonów mogą się uczyć ataków z obu swoich połówek, co daje im przewagę nad zwykłymi Pokemonami. A teraz możesz użyć tego na swoich. Kaching! DNA Splicery. Teraz dostępne do kupna w każdym Pokemarcie. Dobra, ale nie będę czytał każdego tekstu, no bo chyba nie spodziewamy się jakiejś specjalnej fabuły w grze z Pokemonami, co? Jej! Moja aplikacja do Ligi Pokemonów została zaakceptowana i teraz mam odznakę trenera. O, muszę nazwać swojego rywala teraz, bo się okazuje, że nie tylko ja dostałem teraz list akceptujący do ligi. Jakby go nazwać? No nie mam pojęcia. Naprawdę nie wiem, jak nazwać mojego rywala w Pokemonach. Co to za łapka? A, ty, tutaj w tej grze mam siostrę. No ciekawe. O, spotkałem swojego rywala, który nie wiadomo jak się nazywa. Tak, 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 się przechwalaj. Przechwala się, goście się właśnie przechwala, że został trenerem. No. Czyli mój rywal idzie do swojego dziadka, profesora Oaka, do jego laboratorium, a sam profesor Oak poszedł. Dobra. Właśnie podążyliśmy za Oakiem, który daje nam naszego startera. Ciekawe, jakiego startera sobie wybiorę, co? Aha, czyli nasz rywal dostał DNA Splicera od swojego dziadka i bierze pozostałe dwa Pokemony. To jest chamstwo. No i oczywiście walka na sam początek. Ty gnoju. Prawie mnie załatwił. Ha, ale trochę połączenie Pokemona trawiastego i ognistego jest bezsensowne, co?
Ten tutaj gościu zawsze miał na początek potionka. No widać, że jest to inspirowane trzecią generacją Pokemonów. Wygląda tak trochę jak trzecia i pół generacji, o. Gdyby nie te sprite'y, które wyglądają w sumie jak sprzed trzeciej generacji. Tangela tak na samym początku. <laughs> O god. Panie i panowie, pierwsza fuzja, jaka nam się trafiła. Więcej na ten temat nie powiem. Ty, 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 bo zaraz mnie znienacka weźmie. Ale mi nakopał, ej. Ale brakuje mi muzyki tutaj. Poza walką. No to jest też jeszcze ten trener taki początkowy, to możemy zawalczyć sobie, nie? Rathut. Okej, powiem szczerze, odpaliłem sobie wcześniej to na chwilkę, dosłownie na chwilkę. Tylko żeby zobaczyć, z czym to się je i wtedy stwierdziłem, że dobra, chcę to postreamować. I doszedłem do Viridian City, odebrałem tą paczkę, zaniosłem ją Oakowi, dostałem Pokédex i w tym momencie skończyłem, czyli byłem troszkę dalej aniżeli tutaj. I w tym czasie, jak ja wtedy grałem, ani jedna mi się fuzja nie trafiła, a te dzisiaj już dwie. Teraz. Dobra, szybkie hilnięcie i lecimy do marketu. A, tam jest Pokéball jakiś. Tam jest jakiś item leży. Oh. To ja muszę uważać, bo zaraz mnie rozwalą. Ostatkiem sił. Przed samą granicą, no kurde, jak zwykle. Fajnie, tylko teraz to mi wychiluje te Pokemony. Dobra, dostarczyliśmy właśnie paczkę i Oak mówi, że aha, okej, fajnie, dostałeś, widzę, te DNA Splicery, to żeby to zrobić, potrzebujesz więcej niż jednego Pokemona. Wow, co za szok. Więc dał nam Pokeballa i Pokedexa. I to mnie rozwala. Przez to, że są fuzje, masz ponad 175 tysięcy różnych Pokemonów. Jakby do tej pory łatwo było nadążyć za tym, co jest Pokemonem, a co nie, nie? O, zobaczcie na przykład na numer tego Pokemona. 68 479 Pokemonem jest Rathut. Zapamiętajcie to, bo to będzie ważne. <laughs> Do mojego rywala, u którego rodzeństwa dostajemy mapę. Mam nadzieję, że w domku może mógł może pilnąć. Jest, dobra.
Uuu. Dobra, to się jeszcze raz cofniemy do domu. Złapaliśmy drugiego Pokemona, Mime Juniora. Wiesz co, Archur, Pokémon Mem, ja ci powiem tak. Spotkamy nie jednego takiego jeszcze. Naprawdę. To jestem pewien. Co wyjdzie z połączenia Mew i Mewtwo. Albo Mew Mew, albo Mewtwo. O, potrzebuję jakiegoś EP Tile'a. XP... X... Jak to się nazywa po angielsku? Ten, co daje wszystkim, całej drużynie Expa? Expra? Coś takiego? Ty, te splicery są nawet tanie w sumie. Jej, spukałem się. Dobra wskazówka. Zobaczmy. Bo tutaj możemy się nauczyć parę czegoś nowego o tych mechanikach, których nie znamy. Aha, czyli pierwszy wybrany Pokémon nadaje kształt, a drugi kolory i głowę. I Pokémon, który z tego wychodzi, to jest ten ma średni, ten poziom średni, czyli coś pomiędzy jednym a drugim. O, to jest ciekawe. Mhm. Aha, czyli jak masz Pokémony, które ewoluują, to każdy z połówek ewoluuje osobno. To jest... Matko, to jest ciekawe i naprawdę dodaje dużo do tych opcji. To oni się pewnie do 3 generacji ograniczyli, czy coś, żeby to wszystko jakoś pomieścić. Aha, czyli staty tak jak poziomy jest wyciągana średnia. Cholipka. <laughs> Archie, ja się domyślam, że wiesz co, że każdy Pokémon, który będzie z PJ-em łączony, cię rozśmieszy. Tak mi się wydaje. <laughs> No zobacz. Walczymy teraz ze Spear Gayem. Jesus.
Red Pie. <laughs> Caterpie i Rattata połączone to Red Pie. Red Pie. Mhm. No śmieszne, śmieszne. Red Pie. Uh-oh. Mam nadzieję, że ten rywal nie będzie zbyt mocny. Nic. <laughs> O kurde. Ale fajnie wygląda ten połączenie Nidorana i tego, i PJ'a. <laughs> O, no tak się domyślę, że to jest twoje poczucie humoru. O, jak miło z jego strony, dał nam trochę spacerów. No dobra, trzeba się... O, tutaj można wejść po... Coś leży. No, kolejny potek i super. Tutaj mamy ostatniego gyma. <laughs> Jezus. Ty to dla ciebie by się w końcu jakoś wartościowe stało. Ty... O matko, co to jest za abominacja? <laughs> O Jezus Maria, nie! Ale paskuda! <laughs> Holy shit. Nie, nie. Hutata. <laughs> Sorry, musiałem się aż wyciszyć. Hutata. Nie, nie będę go łapał. <laughs> No właśnie, ja też. U. A czemu nie? I to będzie chyba pierwsza fuzja, jaką zrobię. No dalej, nie przesadzaj.
Psychiczno trucizna czy Robal i Fairy? Nie no, wezmę tego. Zaraz zobaczymy. Oh God! <laughs> Mimerak! Holy crap. Ta gra jest piękna. Tak, masz rację. Masz rację, Arszu. Holy crap. Szkoda, że każdego Pokemona można połączyć tylko raz. W sensie nie mogę jakiejś fuzji połączyć na przykład z jakąś inną fuzją, bo to... Ach. To byłoby piękne, ale... Idę mu mojego Mimeraka potrenować troszkę. No właśnie czegoś takiego nie można zrobić. Cat nie jest potrzebny. Ale ogólnie stwierdzam, że można by to lepiej zrobić z z obsługą padów w tej grze. Dobra, idziemy dalej trenować Mimeraka. Cicho, Arszu. Nie komentujemy Arszu. Kurde. Drugi raz ten sam wyskoczył. Na którym poziomie ewoluuje ten Spinarak? W sumie to mogę to trochę jeszcze przyspieszyć. Cholera. O, Matilda. Akurat tego chciałem złapać w końcu. No dobra, co się odleczy i tak dalej, i tak dalej. Bo nie. Ja zawsze w Pokemonach mam tylko jeden, mam jedną filozofię, mianowicie ataki to tylko te zadające faktycznie damage.
Ale w sumie jak na razie widzę Pokemony tylko... Nie, czekaj. W sumie to z której generacji jest Mime Junior? Za słaby, PJ. Potrzebuję mocniejszego. Piąty poziom to już lepiej. Dobra, zobaczmy. O, Jesus. Chyba wiem, co zrobię. Chyba wiem, co zrobię. Gdzie to są DNA Splicery? Dobra, dokładnie. No właśnie też mi się wydaje, że to czwarta generacja, ale ten. <laughs> A co? Znalazłem diament. Czy jest jakiś sens brania wodno-trawiastego? O matko. Co to jest? Co ja zrobiłem? A, Jesus Christ. I teraz mi wyskoczyła Tangela, tak? Kabale mi się kończą. No nic, ta gierka jest ciekawa. Tyle muszę powiedzieć. Jest śmiesznie. Faktycznie jedyne, co mi brakuje, to raz, że tego faktycznego, jakby to powiedzieć, to mnie uśpił. Te małe ikonki, co masz w podglądzie tych teamów, to one są po prostu dwie połówki nałożone na siebie. Ja wiem, że to jest dużo roboty przy tych wszystkich różnych możliwych kombinacjach Pokemonów, ale nie zostało to za dobrze zrobione. No i właśnie to z tym sterowaniem Z tym sterowaniem w menu, że skoro mam trzy, zwykle masz na padzie cztery przyciski z przodu, to można było każdy jeden przycisk podpisać do czegoś. A nie, że muszę to najpierw wybierać strzałkami. W sumie to mój team jest nawet całkiem spoko wyszkolony, oprócz <laughs> WJ'a. I tak będę mówił to w ten sposób. WJ. Dobra, Arszu, specjalnie dla ciebie jeszcze złapałem jednego PJ'a. Proszę. God, ale to wygląda okropnie. <laughs> To oko. <laughs> Tanjay. Zobaczmy, jest tak. Mój Petal i mój Mimerak mają po poziomie 9, co jest dobre, ale WJ i Tanjay jeszcze potrzebują troszkę treningu, bym powiedział. O matko. Ja nie wiem, czy ja chcę, żeby ten ewoluował WJ. Bo jaka jest ewolucja Weedla? What? Ouija is evolving! <laughs> No kurde, przecież ja mam więcej. Ja nie jestem ośmiolatkiem. <laughs> Arszu, błagam, powiedz, że to widzisz. O Jesus. Okej, tego VOD będę musiał chyba usunąć. Tak samo jak ten stream z YouTube'a. I wydaje mi się, że muszę się trzymać z dala od Twittera jak na razie. A więc tak, kongratulacje. Twój Ouija ewoluował w <laughs> Jaya. I tak nie powiem tego przez G. Nie zmusisz mnie. Kage wants to learn hard. Kurde. Ja nie wiem, czy on ma się uczyć tego twardnięcia.
Dobra, jeszcze doprowadźmy go do 9. poziomu i możemy iść. Możemy iść wtedy dalej. No, dalej, dalej. 9. poziom. Let's go. Uuu! A tej mieszanki to jeszcze nie widzieliśmy. Pitata. A właśnie, muszę sobie chyba kupić parę pokebali. Jestem biedny. Super. Wow! To było chamskie. Załatwił mojego Tangeja. Kurde, powiedziałem to przez G, <laughs> szajse. Nie klipować tego, proszę. Ciekawe, czy będą tutaj też te inne rejony do zwiedzania. Bo tak w sumie trochę ciężko upchać Pokemony z czterech generacji, zwłaszcza, że to muszą być wszystkie, no bo przecież nie ma tutaj wymieniania się z innymi. A tylko w jednym tym rejonie. To może być ciężkie. Obudź się, cholero. No. Okej. Okay. Ciemniej się tutaj teraz zrobiło. What the fuck? Co to jest? Co to za obcy? Ty, ale ten design jest spoko. Caterpie miał. Czy ja chcę... Dobra, złapię go. Ma zbyt fajny design, żeby to zignorować. Nie, chyba odpuszczę sobie Absol. Okej, ten... Zaraz, to jest Weedle połączone z Nidoranem, tak?
Spoko, możemy zawalczyć. O tym gnido mała. Caterbat. Caterpie, Zubat. No w sumie mogę użyć mojego startera, żeby było What the f... Okej, czemu to wygląda ohydniej, aniżeli oryginalny Zubat? O matko, wyobraźcie sobie takiego glizdę ze skrzydłami nietoperza. Fuj.